Nami drugi półfinał turnieju. Jako pierwszego zapraszam do klatki Dominik Chmiel.
I w drodze do klatki Dominik Chmiel. No trzeba powiedzieć, że miał odrobinę szczęścia, że organizatorzy zdecydowali się obejrzeć tą walkę jeszcze raz. Zobaczyć ten sporny fragment i podjęli, myślę, sprawiedliwą decyzję. Dominik Chmiel w poprzedniej walce prezentował się bardzo dobrze. Troszeczkę może zabrakło mu tej zimnej krwi, bo pierwsza decyzja była spowodowana tym, że krzyknął przy dźwigni na nogę, czego robić nie powinien. Przypomnijmy, że jeżeli zawodnik krzyczy, no sędzia uznaje to jako poddanie się, bo bezpieczeństwo zawodników oczywiście jest najważniejsze.
Tak, jeden ze sposobów poddania walki poza właśnie klepaniem jest również krzyk, ale tutaj zapisy wideo pokazały, że jednak to zawodnik z Olsztyna, Michał Ostrowski, jako pierwszy klepnął i sędziowie uznali, że należy zmienić decyzję, zmienić werdykt, aby tutaj nie było żadnych niedomówień. No uważam, że sprawiedliwie, ja zawsze jestem zwolennikiem zapisu wideo, zarówno w MMA, tak samo w piłce nożnej. Żyjemy w XXI wieku i nie rozumiem, dlaczego nie mielibyśmy korzystać z technologii, jakie nam ten czas daje.
Każdy ma prawo się mylić i zarówno sędzia
Jego przeciwnikiem będzie Ireneusz Ziółkowski.
w ferworze walki nie zawsze można wszystko zobaczyć. A w drodze do klatki Ireneusz Ziółkowski, który z dużo wyższym przeciwnikiem pokazał, na co go stać.
No jeżeli wygra, to będziemy mieli faktycznie bratobójczy pojedynek. Będzie w finale i Kamil Roszak.
Miejmy nadzieję, że będzie to do tego pojedynku w ogóle dojdzie, bo no, jak powiedział Kamil, no Irek jest jego dobrym kolegą, no i być może nie będzie chciał się z nim zmierzyć, ale obydwaj są profesjonalistami i może
Tak, no to różne podejścia są do tego. Wiadomo, no z takich najbardziej popularnych bratobójczych pojedynków, no chociażby cała Polska żyje, wiadomo, Mamed Chalidow, Michał Materla, oni nie będą ze sobą walczyć. Ale już inni koledzy bardzo dobrzy, Borys Mańkowski, Rafał Moks, postanowili, że zapomną. Oczywiście walka będzie na zasadach fair play, ale że na czas walki swoją przyjaźń schowają, tak, odwieszą na kołek i zawalczą najlepiej jak potrafią, czyli są dwie szkoły, no.
odwieszą na kołek. No myślę, że kulturysta nie był zbyt szczęśliwy, że musiał tą walkę podjąć, ale jak wspomnieliśmy, to jest profesjonalista, to
Zobaczymy, co Kamil z Irkiem.
W narożniku niebieskim, legitymujący się
jest jego życie, to jest jego pasja.
Ale może nie wybiegajmy w przód, bo wiadomo, że jeszcze drugi półfinał.
rekordem 5 zwycięstw i 1 porażka. Zawodnik klubu Pretorian Koźmin Wielkopolski, Dominik Chmiel.
Dominik Chmiel może pogodzić zawodników Berserker's Team i nie ma co wybiegać w przód.
A w narożniku czerwonym jego rekord to 3 wygrane i 2 porażki. Reprezentant Berserkers Team Szczecin, Ireneusz Ziółkowski.
Podobne warunki fizyczne. Obaj wyglądają na bardzo pewnych siebie. Irek widać nie nosi na sobie śladów z poprzedniej walki, ani zmęczony, ani
Walkę sędziuje Nikodem Zatoka.
Tak.
rozbity.
No bardzo szybko rozprawił się ze swoim przeciwnikiem, Aleksiejem Rempałowem. Po chwilowej wymianie w stójce założył dźwignię prostą na łokieć, także na pewno zachował więcej sił.
Zaskoczył na pewno techniką. Miejmy nadzieję, że z tej samej strony pokaże się i w tym pojedynku.
Tak, no obaj zawodnicy bardzo dobrze zbudowani. Jak na kategorię 84 brakuje im na pewno tylko wzrostu, na pewno siłę mają. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta walka.
Bardzo mocny low kick wewnętrzny ze strony Irka. Wysoki cios na głowę. Bardzo mocne ciosy.
Oj, bardzo mocno zaczął Irek.
O, Irek bardzo chce wygrać tą walkę.
Tak, bardzo mocnymi kopnięciami na nogę. Są z całej siły bite low kicki, naprawdę.
Wszystkie dochodzą. No myślę, że Dominik Chmiel będzie miał jutro problem, żeby zejść po schodach.
No na pewno, na pewno.
Już nie jest taki pewny siebie jak przed momentem. Irek z kolei złapał wiatr w żagle. Bardzo wysokie, mocne kopnięcie na głowę. No mam wrażenie, że Dominik Chmiel zaczął się lekko wycofywać, trochę spuszcza stronę, zaczyna lekko utykać na tą przednią nogę.
Tak, no jak tak dalej będzie...
Wie, czego może się spodziewać.
Oj, nieprzygotowana próba wejścia w nogi. Walka teraz przy siatce.
Próba podebrania. No Irek pokazywał, że i w parterze potrafi zaskoczyć. Na razie bardzo dobrze się broni, odpycha. Myślę, że będzie próbował tą walkę jednak toczyć w stójce. Dominik Chmiel jednak dobrze złapał pod obie pachy. Próbuje podnieść tą nogę, na pewno kosztuje to sporo sił. Dobra obrona ze strony Ziółkowskiego. Kilka mocnych ciosów.
Tak, no w tym momencie widzimy, trwa siłowanie przy klatce. Dominik Chmiel cały czas próbuje za dwie nogi obalić Ireneusza.
Bardzo dobra obrona, no. Widać, że Dominik Chmiel ma tą siłę.
Tak, zdecydowanie, gdybym miał, jednak wydaje mi się, że po stronie fizyka jest po stronie Dominika Chmiela.
Ale z kolei tyle tych nieudanych prób i ciągłe siłowanie się na pewno kosztują.
No zdecydowanie jest to utrata sił i dla jednego, i dla drugiego zawodnika. Ten broniący również traci dużo sił. A jednak sędzia rozdziela.
I znowu jesteśmy na środku. No lewy bez przygotowania, zapuszczoną.
Oj, teraz troszeczkę za wysoki ten low kick.
To, co mówiliśmy.
No myślę, że Dominik Chmiel obawia się tej stójki. Widać, że ten lewy prosty rzucony przed momentem nie był pewien tego ciosu. Druga ręka opuszczona, odsłonięta broda. Jeżeli Irek zauważy to i wykorzysta, to może skończyć się to naprawdę ciężkim nokautem. Myślę, że Irek zdaje sobie z tego sprawę i czeka na odpowiedni moment. No, myślę też, że Dominik Chmiel wykorzystuje troszkę gry aktorskiej w MMA. Czasem się zdarza, odrobinę czasu na odpoczynek dobrze jest wykorzystać, jest to jakaś taktyka.
Nie sposób tego sprawdzić niestety, czy faktycznie go boli, czy gra, ale no nie zarzucałbym mu w tym momencie udawania, no jednak
No, taki cios na pewno się czuje.
walka ruszyła.
Ładny balans, bardzo dobry, bardzo dobry prawy ze strony Ziółkowskiego i znowu gra ciosów, kopnięcie.
Tak, bardzo dobrze Irek unika tych ciosów, bardzo, bardzo korzysta z uników, czyli jest to bardzo mocna broń.
Dobre uniki. Dobra stójka.
Tak, bardzo ładnie unika tych ciosów Dominika Chmiela.
No, Dominik Chmiel zaczyna pomału odgryzać się.
Jest bardzo...
Dobry wewnętrzny low kick. Ustawia się troszeczkę niepewnie, ta lewa ręka jest opuszczona.
No, kolejny bardzo mocny low kick. No jak tak dalej będzie okopywał nogę Dominika Chmiela.
Dobry, wysoki kopnięcie na głowę. I low kick.
Tak, no zdecydowaną przewagę w stójce osiągnął.
No, Irek Ziółkowski troszeczkę się rozhuśtał nam tutaj.
Tak.
Nie, bez przygotowania takie akcje mogą się skończyć bardzo źle Dominika Chmiela. Irek bardzo spokojnie imponuje ten chłód, ten stoicki spokój.
I kolejny troszeczkę za wysoki low kick. No jednak troszeczkę, na pewno Ireneusz Ziółkowski bardzo mocno kopie, ale na pewno ten drugi low kick również był ciut, ciut za wysoko. Nie wiem, czy sędzia zdecyduje się na jakieś upomnienie, punkt, odejmie punkt albo upomni chociażby Ireneusza Ziółkowskiego. No taka sytuacja nie może się powtórzyć zbyt często. Wiadomo, że o ile pierwsze uderzenie mogło być dziełem przypadku, to już na pewno drugie.
Powinien być troszeczkę bardziej czujny, troszeczkę bardziej precyzyjny w tych ciosach.
Dokładnie, dokładnie.
Widzimy jednak, że Damian Chmiel no suspensor chroni, ale na pewno czuje się to.
Ale na pewno bardzo, bardzo dobra walka, bardzo dynamiczna.
No, śmiem twierdzić, że na razie jest to...
Zawodnicy bardzo... Jedna z lepszych walk. Chyba myślę, że najlepsza walka. No Ireneusz zdecydowanie bardzo, bardzo agresywny w stójce. Bardzo każdy cios bije na 100% i low kick, i ręce. No uważam, że jest to jedna z lepszych.
Ale jest bardzo spokojny, nie wpada. Jednak widać tę precyzję.
Nie, nie, nie. Myśli, robi cały czas uniki, balansuje. Bardzo mi się podoba jego walka. Po raz kolejny, widzimy tutaj. Oj, piękna kontra.
Bardzo dobry cios.
No naprawdę bardzo dobra walka. Zawodnicy nie szczędzą sobie tutaj.
I kolano. Na pewno Chmiel poczuł ten cios.
Troszeczkę niebezpieczna akcja.
Aż potężne są te ciosy Ireneusza, on tak pruje te powietrze tutaj. Naprawdę, zdecydowanie. Najlepsza walka dzisiejszego wieczoru.
Naprawdę jestem zaskoczony, że Dominik Chmiel jeszcze na tej nodze jest w stanie ustać.
Tak, dokładnie, dokładnie. Jest bardzo odporny na ciosy, bardzo odporny jest na uderzenia.
Dobre, wysokie kopnięcie. No w tym momencie zaczyna zbierać.
Na pewno troszeczkę nieprzygotowane są te próby obalenia za dużego dystansu, ale widzimy, jak
Myślę, że Dominik Chmiel zdaje sobie sprawę, że w stójce z Irkiem nie ma zbyt wielu szans.
w tym momencie
Myślę, że będzie próba gilotyny, nie.
próba podebrania, ale nie. Irek zostawił nogę, żeby tylko nie dał sobie skrętówki wyciągnąć, ale jak wiemy, Ireneusz Ziółkowski
Może być tu ciężko, noga jest dobrze złapana, jest pięta. Czy wystarczy siły, umiejętności, żeby się, powinien się kręcić, powinien się kręcić. Chyba udało mu się wyjść, tak jest.
tak, uwolnił nogę, nie będzie dźwigni skrętowej na
Było bardzo niebezpiecznie, tam jest próba. 10 sekund do końca, jeżeli Irek to wytrzyma, to będzie zwycięzcą tego pojedynku.
10 sekund, także powinien wytrzymać.
Bardzo ładne przejście.
I koniec. No ładnie się skręcał do nogi Dominik Chmiel.
Saved by the bell.
Nie powiedziałbym, bo znam Irka Ziółkowskiego i powiem tak, prędzej Irek straci nogę niż klepnie, także no na pewno może noga save by the belt, ale <laughs>
Przepiękny pojedynek.
bardzo ładny. Przede wszystkim
To było wszystko. Dynamika, opanowanie, bardzo ładna stójka. To myślę, że publiczności się podoba. To jest czytelne. Tu wiadomo, kto dostał, kto zadał cios.
tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Jednak uważam, że ta runda dla Ireneusza Ziółkowskiego, który no troszeczkę tutaj w stójce nam dał się ponieść, że tak powiem, pięknie zawalczył, jak Tyson. Uniki, balanse, ciosy sierpowe. Może nie jak Tyson, ale całkiem, całkiem przyzwoicie.
No widzimy na powtórce, że jednak nie ustrzegł się kilku błędów, kilku ciosów. Ale jest to człowiek, który potrafi przyjąć cios.
Dokładnie, jeden i drugi. No zdecydowanie czekam na drugą rundę. I ciężko cokolwiek wyrokować.
I druga runda przed nami.
No zobaczymy, jak zawodnicy wytrzymają to kondycyjnie.
Irek wygląda na zrelaksowego, bardzo ładny balans. Jakby to powiedzieli bokserzy, miękkie kocie ruchy, czaruje przeciwnika. Czeka na ten moment. Myślę, że Dominik Chmiel musi uważać na te sierpy, bo ten unik rotacyjny może skończyć się Mocnym sierpem.
No tutaj front kick na front kick, rzadko spotykana technika w MMA.
Dobra wymiana.
Ale nie, naprawdę jest tutaj bardzo wysoki poziom sportowy tej walki.
Dominik Chmiel chyba nie ma siły, woli tą walkę sprowadzić do parteru.
Oboje... Nie no, dam zawsze dodatkowe kilka sekund oddechu.
Bardzo mocny low kick.
O, koniec, knockout. Middle kick na wątrobę. Wspaniała technika, naprawdę wspaniała technika.
Dawno nie widziałem tak dobrego kopnięcia.
Ja powiem szczerze, ostatni raz Anthony Pettis na UFC znokautował swojego przeciwnika midlem. Jest to potworna broń, naprawdę dobrze użyta. Jest to potworna broń.
Dobre trafienie w odpowiednim momencie, w dobre miejsce.
Dokładnie, wspaniała technika, wspaniała technika. Ireneusz jest drugim finalistą, no i będzie bratobójczy pojedynek. Kamil Roszak, Ireneusz Ziółkowski. Zawodnik padł jak ścięty, widzimy, co to znaczy cios na wątrobę. No, tego nie idzie przetrwać, nie idzie przetrwać.
Miejmy nadzieję, że żebra są całe. Huk było słychać aż tutaj.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Zresztą Ireneusz bardzo, bardzo sprytnie okopywał nogę cały czas. Zmienił w jednym momencie płaszczyznę, uderzył na wątrobę i to przyniosło efekt.
No Dominik Chmiel troszeczkę chyba w pewnym momencie pogubił się, jeśli chodzi o trzymanie gardy. Odsłaniał twarz, łokcie szeroko. No Ireneusz Ziółkowski
To znaczy w stójce na pewno, no przewagę.
z chirurgiczną precyzją.
Dokładnie, no jest to bardzo skuteczna broń, jeżeli będzie dobrze użyta w czas, to potrafi powalić każdego. Widzimy to na powtórce jeszcze raz. Wyczekał moment.
Idealne trafienie w idealnym momencie.
Dokładnie. Ale naprawdę wspaniale przygotowany Ireneusz Ziółkowski wziął tą walkę, można powiedzieć, z marszu, ale kondycyjnie, on, może powiem tak, no pierwsza runda Ireneusz był w stanie przewalczyć na 100%.
I powiedzmy, że z marszu, dokładnie.
Chodzi mi o to, że w każdy cios wkładał 100%, tam nie było ciosu, który był rzucony od tak, żeby spunktować. To był cios, żeby urwać głowę.
Myślę, że Damian Ziółkowski powinien się cieszyć, że Irek wziął tą walkę z biegu, a strach pomyśleć, co by było, jeżeli byłby przygotowany w 100%.
W 51 sekundzie drugiej rundy przez kopnięcie na wątrobę.
No dokładnie, dokładnie.
I do finału wygrywa i do finału awansuje Ireneusz Ziółkowski!
Wielkie brawa dla Irka Ziółkowskiego. Na razie jest to najlepsza walka tego wieczoru.
A pamiątkowy puchar zwycięzcy wręczy wicestarosta powiatu Goleniów, pan Tomasz Kulinicz.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Naprawdę.
W tym momencie już nie mogę się doczekać pojedynku Irka z Kamilem.
No nie wiem, czy dojdzie do tego pojedynku. Zobaczymy.
Dawno nie widziałem Irka w takiej formie.
Irek, wielkie brawa, bo dowiedziałeś się o turnieju dopiero kilka dni temu. Jako ostatni wskoczyłeś do stawki, to powiedz, ile czasu miałeś, żeby się przygotować i skąd tak spektakularna forma?
Ja jestem w formie cały czas, ćwiczę pod okiem najlepszych trenerów, zawodników. Także żeby z nim dorównać kroku, trzeba być w formie cały czas.
Piękne słowa.
Drugi finał właśnie wygrał twój klubowy kolega, potwierdzając jako słowa, że berserkerzy są mocni. To teraz powiedz, co z tym finałem? Wyjdziecie z Kamilem do klatki się bić?
Czas pokaże, to jest sport.
To teraz pytanie do państwa, czy chcecie zobaczyć walkę Ireneusza z Kamilem? Chyba nie macie wyjścia. Panie i panowie, finalista turnieju Ireneusz Ziółkowski, gorące brawa!
Piękna walka, wielkie brawa.
Tak, zobaczymy, jak wybrną z tego koledzy klubowi.
Ale
Bardzo blisko ze sobą zżyci, no bo jednak cały czas spędzają na sali treningowej. To są zawodnicy, którzy widzą się jak w wojsku.
Dziękujemy serdecznie naszemu sponsorowi, firmie BWT Group.
10 razy w tygodniu na treningach rannych, wieczornych, także ciekawe, czy podejmą tą rękawicę i się ze sobą spotkają.